Hej kochani, witajcie! Dzisiaj przychodzę do Was z takim wielkim e, haulem kosmetycznym, wakacyjnym właściwie powiedziałabym, więc będą takie bardzo letnie rzeczy. Powiem Wam, że dzisiaj cały dzień przychodzą takie, let-, takie wiosenno-letnie <laughs> burze, znaczy no, mamy wiosnę, ale mm, czuję taki, takie lato, bo grzmi, leje jak nie wiem, jest czarno normalnie, są takie czarne chmury, jak nie wiem, jak zło nadchodziło w Londynie, yy, żeby dopaść Harry'ego Pottera, to tak wygląda niebo teraz. E, ale jest super ciepło, nie ma jakiegoś może upału, ale jest tak mega przyjemnie i właśnie stwierdziłam, że usiądę sobie, pogadam z wami do dużego aparatu i nagram wam haul. Serio, no mam... Ja nie mogę... <laughs> Nie mogę tego podnieść, to były dwie siaty, prze-, przepakowałam to do jednej. I słuchajcie, byłam teraz w D M-ie i właśnie niedługo, e, czekają nas takie wakacyjne podróże, za chyba dwa tygodnie jedziemy na wakacje, e, i będzie dużo takich, e, letnich rzeczy. To jest haul z D M-u. Wcześniej, e, przecież byliśmy na nartach, e, i miałam możliwość wtedy pójść do D M-u, ale wiecie, to było przed przeprowadzką i nie chciałam robić... E, poza tym ja nie lubię też tak robić zapasów, ale nie chciało mi się z tym przeprowadzać i wolę iść i kupić to, co mi jest teraz potrzebne. No i też teraz jest dużo właśnie takich fajnych letnich produktów, bo oni mają dużo takich sezonowych, em, fajnych rzeczy, e, o czym zaraz Wam opowiem. I słuchajcie, na przykład coś takiego. To jest, e, Balea i to jest pianka pod prysznic o zapachu, co to jest? Sweet Cake. Widzicie, i oni mają, to jest po prostu taki mus do mycia ciała i one są super. My już mieliśmy różne, e, różne wersje zapachowe i to jest jakaś chyba seria limitowana. Strawberry cheese, Strawberry Cheesecake. I to jest taka mega gęsta pianka, taki mus, którym się świetnie myje ciało, bo bardzo ładnie to pachnie. E, no nie mogę powiedzieć, że to jest nawilżające, ale ani nie podrażnia, ani nie wysusza. Naprawdę super są, e, te pianki. Gdzieś tu mam jeszcze ich więcej. Mm, zaraz, e, dobra, słuchajcie, będę wyciągać może po kolei wszystko, co my tu mamy. Ach, kupiłam jeszcze, wiecie co? Nigdy nie widziałam czegoś takiego. Dwa takie same żele pod prysznic i to też jest Balea After Sun, um, żel pod prysznic, który tutaj z tego, co wyczytałam, e, po angielsku, ma cooling effect. E, no i tak, pewnie ma być po prostu jakiś taki dobry Po opalaniu. A ja wiecie co, uwielbiam, uwielbiam, po prostu uwielbiam wszystkie produkty do opalania. Wszystkie takie produkty po opalaniu właśnie. Uwielbiam ten moment, jak się schodzi z plaży i, się, i ciało jest takie rozgrzane i się wchodzi pod prysznic e, i właśnie wtedy można jakiegoś takiego pachnącego żelu umyć, użyć pod prysznicem, a potem jeszcze nawilżyć ciało i nie wiem, jakoś tak jest zawsze właśnie jak jeździmy do Włoch e, i te, tak jest, jest gorąco i się wychodzi na, potem na taras z takimi mokrymi włosami, to jest takie, nie wiem, a mi się to tak fajnie kojarzy, uwielbiam wtedy mieć takie fajne, ładnie pachnące rzeczy. I to ma właśnie taki mega zapach, taki trochę mm, kremu z filtrem, trochę kokosa, trochę ananasa, czegoś takiego mega, więc wzięłam nam e, dwa takie żele pod prysznic, bo później też fajnie jak się wraca, żeby używać tego żelu w domu, żeby nam się kojarzyło z wakacjami, nie wiem, mam fioła na tym punkcie. I znalazłam jeszcze coś takiego. E, ja nie widziałam w Polsce takich wynalazków, już na pewno są, ale tam bardzo dużo było e, balsamów e, do ciała lub oliwek lub tego typu rzeczy w sprayu. I to jest Balea Spray on Body Lotion. O, tak on wygląda i to jest zapach chyba jakieś mango, mango hibiscus, o. Yy, nie będę używać, bo coś innego przed chwilą użyłam i zaraz wam pokażę. Aha, i on ma jeszcze dziesięć procent aloe vera. A ja ostatnio skupiłam się i zaczęłam w końcu używać balsamów. Yy, wcześniej używałam tylko oliwki pod prysznic. Nie lubię nakładać balsamów, nie lubię mieć nic na ciele, ale nie, po prostu trzeba nawilżać skórę i mam wrażenie, mam um, nadzieję, że to mnie zachęci do takiego codziennego używania. Może taki gadżet. Ostatnio właśnie tak mm, jestem bardzo grzeczna, jeżeli chodzi o to nawilżanie. Mam ten balsam Dove, który, czy tam krem, nie wiem, coś tam z Dove, co w sumie mi odpowiada i faktycznie używam tego regularnie i też widzę dużą e, poprawę w wyglądzie mojej skóry na ciele, więc stwierdziłam, że kilka takich gadżetów zakupię. E, Co my tu jeszcze mamy? Tu mamy na przykład, wiecie co, takie chusteczki do czyszczenia butów, ale Tomek już to miał i mówi, że są super, więc kupiliśmy taką przypadkową rzecz. Jeżeli chodzi o podróże, kupiłam taką małą maszynkę do golenia, znaczy no ona po prostu ma krótszą rączkę, taki gadżet, ale ostatnio zdarzyło mi się zapomnieć na wyjazd maszynki do golenia i to jest straszne, <laughs> więc stwierdziłam, że będę miała taką jedną małą podróżną, którą zawsze po prostu będę trzymać w mojej kosmetyczce podróżnej. Tutaj Tomek znalazł coś takiego, ja dokładnie nie wiem, co to jest. To jest Philips i to jest jakaś taka maszynka elektryczna, ale którą można się golić na mokro. Nie mam pojęcia, ale on szukał tego w Polsce, nie mógł tego znaleźć, akurat było w D M-ie i kupiliśmy to tam.
Jeszcze mnie prosił, żebym mu y, kupiła y, szampon i to jest chyba szampon przeciwłupieżowy Fructis. To jest jakaś nowość, ja nie kojarzę tej serii, y, żeby była u nas w Polsce, a Tomek kocha, kocha te szampony Fructis za zapach, więc mu wzięłam coś takiego. To jest cynk i nie wiem, nie wiem co jeszcze. E, też testowałam przed chwilą coś takiego. To jest, słuchajcie, Cotton Candy from Bilu, Lilu, nie wiem, Bibi Loves You i to jest e, pianka, e, balsam do ciała w piance i wiecie co, ja przed chwilą to sobie testowałam i to po prostu jest taka pianka i to ma taki zapach i to tak ładnie się utrzymuje na skórze, to jest czad, po prostu to pachnie jak takie, jak jakieś takie perfumy, jak Coco Mademoiselle, nie wiem, i to jest zapach um, Cotton Candy. O, jak widzicie, czyli wata cukrowa, ale ten zapach nie jest jakiś taki, wiecie, tandetny czy coś, tylko naprawdę są super te perf- perfumy. Te, ta pianka, tu jest napisane, że to jest sto procent vegan, więc to kupiłam jeszcze, słuchajcie, Collab Dry Shampoo Paradise Fragrance um, i wydaje mi się, że, mogę się mylić, ale wydaje mi się, że to jest ta marka szamponów, która należy do brytyjskiej youtuberki Model, A Model Recommends, coś takiego. I powiem Wam, że tu jest napisane, że mają nie zostawiać białego tego osadu. Psikałam tylko tak w korek, w ogóle całkiem ładnie to pachnie, taki kwiatowy zapach. I faktycznie mm, nie ma tutaj żadnego, a Batiste lubi zostawiać. Więc w sumie teraz żałuję, że wzięłam tylko jeden i ma takie urocze opakowanie z flamingami. Co też będzie fajne na lato, na podróże i tak dalej. Był bardzo duży dział S P F-ów, więc wzięłam coś takiego Sundance, Light Lotion, chyba o zapachu kokosa, S P F dwadzieścia, U V A, U V B. Tak on wygląda. Wzięłam jeszcze jedną e, piankę pod prysznic. My już mieliśmy ten zapach. To jest kokos i nie wiem co, jakiś kwiat. E, I to pięknie pachnie, naprawdę pięknie pachnie. Już mieliśmy chyba dwie czy trzy takie pianki i wzięłam ją e, jeszcze raz. Wzięłam taki S P F w sprayu. Tomek uwielbia takie S P F-y w sprayu i kiedyś mieliśmy takiego Lancastera, tylko to po prostu bardzo szybko się zużywa, więc stwierdziłam, że teraz wezmę e, taki, to jest jakiś tam Sun Sport w sprayu, trzydzieści U V A, U V B. Będzie spoko.
Wzięłam też właśnie na podróże. To się nie za bardzo opłaca cenowo, bo nie, nie, nie jest to ekonomiczne, ale to jest ta moja seria, którą ja bardzo lubię z O G X, tak? E, kokosowa, to jest Coconut Water, e, szampon i odżywka w takich małych buteleczkach. Tam mają z-, bardzo fajny dział, ogromny tych miniaturek wszystkich. U nas już też się w Rossmannie to pojawiło, ale jeszcze jest mały wybór, a tam są mega te produkty. Kupiłam też coś takiego, zobaczcie, to jest, e, taki mus do kąpieli vegan o zapachu vanilla chai. Czy no jest, słuchajcie, te opakowania to jest zawsze problem, żeby pokazać, ale mamy fokus. O, to jest coś takiego, nie znam tej firmy, nie wiem co to jest, ale, e, ten zapach vanilla chai bardzo mnie, e, bardzo mnie skusił. Jeżeli jesteśmy przy jedzeniu, to wzięłam sobie coś takiego, to jest porridge, czyli owsianka, poppy seed i vanilla. Organic High Fiber, ready in three minutes. E, I ja ostatnio cały czas jem płatki jaglane i stwierdziłam, że spróbuję sobie takiej owsianki. Całkiem apetycznie to wygląda, zobaczymy. To jest chyba brytyjska firma. Dajcie znać, czy znacie. I wzięłam sobie jeszcze z tej firmy Vegans, Vegans, nie wiem, matcha mix vanilla. I to się zalewa po prostu, e, mlekiem roślinnym i można sobie w domu przygotować matchę. Ja też matchę bardzo lubię. Więc cieszę się, że wzięłam coś takiego. Jeszcze jakiś był inny smak, ale wanilia będzie ok. O właśnie, do tych szamponów wzięłam jeszcze Coconut Water Weightless, y, Hydration Oil. Y, widziałam, że u nas też już się one pojawiły w Rossmannie. W niektórych Rossmannach, bo nie we wszystkich. No pokaż się. O, o, o. O, nie odbija mi się, tak on wygląda. To jest po prostu taki olejek do włosów. Ale już jak robiłam zakupy, mówię, dobra, wezmę też go. A i tutaj sobie <laughs> wrzuciłam, żeby Wam pokazać, bo już mi się kończy ten mój ulubiony korektor z Maybelline Instant Anti-Age Effect w kolorze zero jeden Fair i wzięłam nowy. Czy one weszły do Polski? Wydaje mi się, że nie ma ich w Polsce niestety, prawda? I wzięłam jeszcze dwie, już dwie ostatnie rzeczy z tego e, ogromnego... Nie, jeszcze będzie jedna rzecz, ale już kończę, obiecuję. To jest e, dla Tomka ulubiony jego dezodorant, to jest Alverde Sensitive, on jest bez um, aluminium, on bardzo ładnie pachnie, to jest zapach aloe vera i rumianek. I jeszcze jedna pianka pod prysznic, już ostatnia, to jest Vanilla Cream.
O, tak to wygląda. Wydaje mi się, że te właśnie, e, te zapachy takie vanilla cream, ten, gdzie mam to? I ten to są takie właśnie limitowane edycje sezonowe, a to już kupowałam kilka razy, więc wydaje mi się, że to jest non-stop. No i jeszcze ostatnia rzecz. Mówiłam Wam, że jakoś pot-, moje włosy potrzebują oczyszczenia. Coś nie bardzo się lubią z, mm, wodą tutaj u nas pod prysznicem w nowym mieszkaniu. Nie wiem, kupiłam ten, e, taki oczyszczający szampon Tołpy, ale nie ma szału, więc stwierdziłam, że wrócę do dobrego, starego ulubieńca. To jest Big z Lusha. To się śmiejecie, jak ja Wam pokazuję, mówię, że wygląda jak solny glut, no ale tak on <laughs> wygląda. To jest szampon, który ma takie grudki soli. O, i go wylałam. Przepięknie pachnie, uwielbiam ten zapach i naprawdę fantastycznie oczyszcza. Jeżeli go kupicie tylko, to pamiętajcie, żeby używać naprawdę minimalną ilość, bo można przesadzić i go zużyć bardzo, bardzo szybko. E, tak. I jest naprawdę świetny, fajnie oczyszcza i włosy są takie puszyste. Jeżeli właśnie macie pro-, problem z takimi włosami, które są przyklepnięte, obciążone, to on jest naprawdę świetny. Jest drogi, bo dwieście trzydzieści mililitrów kosztuje około tam bez jakichś groszy osiemnaście euro, więc tani nie jest, ale tak jak mówię, że jeżeli jakby wyczaicie, jak to, jak tego używać, to starczy Wam na dłużej i, i bardzo fajny szampon. Więc to był mój haul. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie znać, co Wy zazwyczaj kupujecie w D M-ie albo w Lushu, albo co jeszcze mi polecacie, mm, przy następnych zakupach. E, wiem, że Wy bardzo lubicie takie haule <laughs> z D M-u, bo jak jedziecie gdzieś na zakupy, się wybieracie, to wtedy macie jakieś pomysły ode mnie, co można kupić. Ja już uciekam, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, buziaki.